Dzień dobry, witam was na Pyrkonie. I na dzisiejszym filmie to nie będzie typowy vlog z turnieju. Dzisiaj na tym największym polskim evencie fantastyki i wszystkiego, co z nią powiązane, będę poszukiwał Pokemonów. Zobaczymy, jak wiele uda mi się znaleźć. Wiem, że będą turnieje Pokemon, wiem, że pomagam w ich organizacji. Jak to będzie wyglądać, zobaczymy się w środku. Na razie wędruję po wejściówkę. Jedna z pierwszych rzeczy, która rzuciła mi się w oczy, wielka wyprzedaż kart. Znalazłem karty Pokemon ocenione przez P S A. Proszę bardzo. Różne różniaste Pokemonowe mystery boxy. Co to jest za sklep? Oto jest pytanie. Skład gier, moi drodzy, taki zestaw przygotował i tutaj naprawdę jest dużo o Pokemonach, jest dużo kart. Drugą, drugą rzeczą z Pokemonów, jaką znalazłem, to jest turniej w karty, który sędziuje. Także tak to wygląda. To jest pan Sebastian. I pan Sebastian, pan Seba-, pan Sebastian dodaje uwagi. Niepotrzebne zupełnie.
Ale ktoś musi to robić.
No niby tak, nie? No i tu sobie ludzie grają w karciochy. Ja tu sobie siedzę, pilnuję. Na przykład patrzymy, czy taki Lesiu dobrze gra w karty. Nie gra dobrze. Lesiu na czwartym miejscu turnieju. Szczęśliwy?
E, biorąc pod uwagę, że grałem na cztery dodatkowe deki grając Gandhi, to tak.
Daj pozostałe rozdanie nagród. Brawo dla Balerona! A to jest miejsce, w którym będziemy spać. Dużo ludzi. Ja na jednym materacu z Aqua T C G. To jest największy kolab ludzkości. No, także tak to wygląda. Pyrkon. Idziemy dalej w poszukiwaniu Pokemonów, tym razem nocą.
Tutaj Star Warsy.
O, to kojarzę.
Ten dobór postaci.
Wiesz co, ja jestem w ogóle też bardzo mało serialowy i bardzo mało wszystko.
Nie, czaję, czaję. Ja na przykład anime tak olałam ostatnio, że kojarzę tylko memy typu teraz jest mem na sika sika. Nie kojarzę. O Boże, trzeba TikToka do tego nagrać. Totalnie.
Jest ciemno. Wiecie, co się robi w łóżku z Aquą T C G? Co się robi? Gra się w karty. Tylko to robią. Uzależ-, nie wolno się uzależnić od Pokemonów. Wszystko, moi drodzy, z umiarem. Dobranoc. Przetrwaliśmy noc z Aqua T C G. Było zimno jak sam zimno.
Było, było.
Czyli trzeba kupić coś, żeby było cieplej.
Kocyk.
Jakieś koce, no. Idziemy do Lidla. To będzie niesamowity vlog. Miało być szukanie Pokemonów, a tak naprawdę będzie przygoda ze spaniem.
I szukaniem kocyków.
Tak, takie rzeczy, nie? Ale przynajmniej jest ciepło dzisiaj rano. To, to tyle dobrze. W ogóle to jest fajne, to wam pokażę. Wielki ogr. Czy co to jest? Jest wielkie i dmuchane. Czad.
Lub ork.
Pyrkonowy ork. Postanowiłem sobie wystartować w turnieju Team Decków i kupiłem taki battle deck z Greninją. I nawet nie zdążę tego zakoszukować, wszystko na przypale. Ale zobaczymy. W takim turnieju chyba nigdy nie grałem I R L. Nie wiem, czy ktokolwiek organizuje turnieje w battle decki. Tyle ludzi zapisanych, także trochę konkurencji jest. Zobaczymy, co się uda ugrać z Greninją E X. Nawet, nawet się Robert Lewandowski trafił na Pyrkonie z kartami. Trwa właśnie turniej. Pierwszą rundę przegrałem. Nie będę grał więcej w Team Decki. Nie podoba mi się ten format. Dotarliśmy na najważniejsze miejsce hali wystawców. I tutaj, jeśli mają gdzieś być Pokemony, to tu. Co nie?
Co tak?
Co tak? Ta znalazła Aqua Chikoritkę na górze. Tu jest torba z Pikachu. Generalnie tam są jeszcze jakieś czapki. A tutaj stoisko ze słodyczami. Japońskimi chyba.
I koreańskimi.
Czyli japońskimi.
Lepiej to trzymać przy sobie tak, żeby je wygrał.
A tam Sylveonik. Jeśli chodzi o pokemonowe pluszaki, dotarliśmy tutaj. Clefairy, Gengar, jest Piplup. A to są duże wersje jeszcze. Duże wersje. Która ci się podoba, Aqua? Którą byś kupiła?
Mam takiego.
Masz Gengara?
Mam.
Tego dużego?
Tego dużego, jest mięciutki.
Ile to pieniędzy pewnie kosztowało.
Nie pamiętam.
Mi też się podoba ten Togepi.
<laughs>
Togepi wydaje się giga.
One są bardzo, bardzo mięciutkie. Można na nich spokojnie leżeć.
Właśnie, bo my nie mamy poduszek. <gasps> Dobra. I zmieniam zdanie.
<laughs>
Eevee mi się podoba najbardziej jednak.
Śpiący Iwuś.
Giga cute.
O, popatrz tutaj. Odwróć się.
Sajdaki. O, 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 widzisz. To jest coś. Więcej pluszaków. Generalnie pluszaków jest bardzo dużo pokemonowych. No ale no, nie tylko pokemonowych. Z Pokemonów są też czapeczki. Nawet z takim złym Pikachu. Eleganckie torebki. Aqua, chcesz sobie przymierzyć, czy ci będą pasować? Ne, ne, nesesery.
To wiesz, to jest taka ko kopertóweczka, nie? Że tak nosisz, o, i do pracy.
Neseserek. I na, na turniej, nawet deku tam nie zmieścisz.
To to takiego kłapouchego musisz sobie wrzucić. Ale nie, ale są też plecaczki z Pokemonem.
Sam Pikachu, ale bardziej mi się te podobają.
O. O, ten jest fajny. Gengar może nie, ale ten... Y... Ten Jiggly jest fajny. O, i Pikachu stojący dupą.
No, jest pluszowy. Ale tutaj jest Bulbazaur. I on jest większy od tych.
Nie, to mi chyba najbardziej Jiggly. Ten wkurzony, no.
Jiggly. Bo jest mieszanka futra ze skórką.
Bo jest wkurzony.
Bez skórką. Spoko, fajne.
Nie wiem. Gra mi to jakoś najbardziej. Kolejny event pokemonowy, jaki ma miejsce, to jest nauka gry. No i tutaj właśnie pokazujemy ludziom, jak się gra, jak zacząć grę w karty Pokemon właśnie na tych zestawach z Battle Academy. Tu są rozłożone. I tak to się prezentuje. Dziewczyny otwierają booster boxa. Aqua, Aqua T C G nagrywa content. Następny punkt programu to yy, kolejka do pani Hanny Kinderkiss, której jeszcze nie ma, a kolejka już jest. I co się dzieje?
Nawet mi nic nie mów. Siedzimy, nic się nie dzieje.
Siedzimy! No, to siedzimy! I czekamy na autograf od pani Hanny. O dwudziestej ma się pojawić, jest dziewiętnasta trzydzieści. A ten w czapce tam to Shen jest, ale nie stoi w nami kolejce, tylko w innej. Teraz nie wie, że go nagrywam ze sneak peeka. Zobaczcie, na kogo trafiłem w kolejce.
Rafał Nobis, Rafał Nobis.
I co, co tu będziemy robić?
Y, Tu będziemy podpisywać y, polskiego Pikachu i energię.
I, i energię. I kto nam to podpisze? Sobie nawzajem podpiszemy?
Hanna Kinderkiss.
No dobra, nie sobie nawzajem.
Pani Hanna Kinderkiss.
Pani Hanna. Kolejka, jak widzicie, taka. Nie ma źle, nie ma dobrze, ale jeszcze pewnie z piętnaście minut czek- czekania najmarniej. No jeszcze, jeszcze tutaj kolejki trochę zostało do pani.
No właśnie.
Ja bym poprosił dla Dominika po prostu.
Dla Dominika. To też był flamaster jednak. I lepiej się, lepiej się pisze.
Spotykam właśnie bohatera dzieciństwa.
Dla Dominika.
Bohaterkę.
Aż. Jest!
Dziękuję pięknie. I czy też można prosić o zdjęcie?
Brawo! Tak, bardzo proszę.
A, mam autograf od pani Hanny Kinderkiss. Nastał ostatni dzień. Niedziela, dzień pański. I Aqua T C G chwali się, co kupiła.
Tak, kupiłam takiego wisiorka mężowi.
To jest Gengar?
Tak, to jest Gengar.
To nie jest Gengar.
To jest Gengar.
No, to jest nie wiadomo co.
On jest totalnie Gengar fanem.
To jest Gengar w domu.
Ten Gengar mnie troszkę przeraża.
Gengar w domu.
Ale on robi po prostu.
Ten, ten jest fajniejszy niż tamten. I, i to smyczka jest.
I to jest smyczka, tak.
I co jeszcze kupiłaś? Opowiadaj, bo mamy do zapełnienia jeszcze szesnaście minut filmu.
Jeszcze zakupiłam takiego o Bulba Bulbę.
Czekaj, bo się zasłonił. Taki. Trochę upośledzony wyglądają te Pokemony. Jak...
Trochę, trochę upośleć, tak? I nie znam Pokebola, który jest Pokebolem R.
To jest yy, Master Ball, ale nie.
Ale nie.
Ale nie.
Co jeszcze kupiłam? Nic więcej. Piny jakieś, ale to tam...
A Aqua T C G dzisiaj będzie prowadzić panel z panią Hanną Kinderkiss.
Tak.
I takie top jeden pytań, bo będzie sesja Q and A. Ja idę, ja idę dzisiaj na czego możemy się nauczyć od Pokemonów.
Mhm.
I ty będziesz prowadziła Q and A. Top jeden pytań, jakie można zadać do pani Hanny Kinderkiss.
Top jeden to będzie twój ulubiony Pokemon.
No.
Na pewno pan nie to.
Nie, to nie, ale w sensie nie chodzi mi o top jeden najczęstszych, tylko top jeden najlepszych, nie?
Top jeden najlepszy.
Jak...
Czy aż wróci do anime?
To jest najlepsze pytanie? A skąd ona ma to wiedzieć? Ona tylko podkłada głos.
Ej, ja bym się spodziewała, że ona wie rzeczy.
No może w sumie. Ja bym tak bardziej z tego, z tak z backhandu ją wziął, nie? Że coś takiego, takiego dziwne, nie?
Z backhandu.
No ja mówię, ja bym zadał pytanie na przykład, czy jakby pani jechała na Mistrzostwa Świata, to czy zagrałaby pani Dragapultem, czy Gardevoir, nie? I niech się męczy kobita.
Albo można się jej po prostu spytać, czy grała kiedykolwiek w karciankę, tak? Bo nie wiem, czy grała w karciankę.
Jakby możliwe, że nie, ale widziała bardzo dużo kart, bo w kolejce prawie wszyscy mieli karty do
Mm. <laughs> Na pewno widziała bardzo dużo kart, tak? To na pewno.
To bym się jej nie dziwił. Aha, miałem powiedzieć to, że jak wy macie jakieś pytania do Han- pani Hanny Kinderkiss, to piszcie je w komentarzach pod, pod tym filmem. Nigdy ich nie zadamy pewnie, bo nigdy się już z nią nie zobaczymy, ale możecie zapisać. Może cieka- najciekawszy komentarz przypnę. O, to jest, to jest totalnie nagroda.
O, dobra.
Totalnie poczujecie się tak, jak zwykle przypinam, nic nie przypinam.
Dostaniecie serduszko od Dominika, ode mnie łapkę w górę.
Nie, to nie, to nie jest, to nie jest, to nie jest nagroda, bo ja serduszkuję pre...
Równowartość uściska dłoni prezesa.
To nie jest nagroda, bo ja, bo ja wszystkie komentarze serduszkuję w zasadzie, prawie wszystkie. Ale no, przy, przypnę najlepsze pytanie do pani Hanny Kinderkiss i wyślimy, wyślemy jej y, pocztą przez Aquę czy coś takiego. Wyślemy do Aquy i Aqua zdobędzie odpowiedź.
Dobrze, zadzwonię do niej i się spytam.
To ta kobieta ma kontakty.
Pa- Pani Haniu.
Gołębiem pocztowym wyślę.
Pani, pani, pani Hania, pani Hania, a dokąd nocą tupta jesz, nie? I tak, tak to będzie wyglądać, nie? I pani Hania o, o drugiej w nocy obudzona, ja pierdolę. To o czym ona robi? Tak będzie, tak będzie. No i dzisiejsza nauka gry. Proszę bardzo, nawet znane twarze, przyszły pan Wiśnia z Piły. Aqua się troszeczkę, troszeczkę zaczęła pierdzielać, no ale trudno. No i pan Sebastian, który dzielnie pracuje na posterunku.
Jako jedyny.
Nieprawda, ej!
Ale chodzi mi, że cały dzień, cały czas.
A dzisiaj? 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 Dzisiaj?
Cały weekend. Mam na myśli w ciągu całego weekendu tutaj było od początku.
Pa, proszę powiedzieć, że dzisiaj.
Nie.
Bardzo ładnie pracowałem dzisiaj.
Dzisiaj tak.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj tak.
Mistrzem, prawda? Tak. No. A to muszę od razu. Ja nagle słyszę. To sobie myślę, ach kurczę. I mówię do <laughs> realizatora Dyziu, chodź tak nagramy.
<laughs> A on mówi, ja nie wiem, czy to przejdzie.
No, ostatnią atrakcją Pyrkonu, jaką miałem szansę uczestniczyć, była prelekcja i Q and A sesja z panią Hanną Kiterkis. No i kobieta robi robotę po prostu. Jest niesamowicie charyzmatyczna. Kilka ciekawostek o nagrywaniu Pokemonów, kilka ciekawostek w ogóle o dubbingu, bardzo miło się tego słuchało. I na tym, moi drodzy, dla mnie Pyrkon się kończy. To całe wydarzenie to jest tylko jedna mal-, malutka hala, to oczywiście nie jest cały Pyrkon. Mam nadzieję, że wam się podobała ta relacja. Ja zbieram się po rzeczy, idę na pociąg. Trzymajcie się, dzięki bardzo. Pa, pa. Jeśli nie wiecie, co to jest, to tutaj grają w Quidditcha.